Witam, cześć. Kolejny krótki filmik z cyklu Co się sprzedało. Nie robiłem takiego filmu dość długo, więc stwierdziłem, dzisiaj zrobię znowu. I tak, to jest kanał o sprzedaży na eBay, głównie w sklepie stacjonarnym, więc jeżeli takie rzeczy Cię interesują, proszę o subskrypcję i komentarze. To pomoże mi w tworzeniu nowych filmów. Koszula Tommy Hilfiger. Zakup mniej niż pięć funtów, trzynaście funtów sprzedany. Ben Sherman koszula. Zakup mniej niż pięć funtów, osiemnaście funtów sprzedane. Buty Barker Novas. To są vintage buty z lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych. Zakup około pięciu do siedmiu funtów, trzydzieści cztery pełna kwota. Zegar to jest coś, co przyszło do mnie do, od lokalnego vendora, który likwiduje sklep. Eee, no ja nie kosztowało mi to nic, połowę muszę oddać, więc biznes niezły. Ornament afrykański czarodziej, <laughs> tudzież maska demona. Mm, zapłaciłem pięć funtów, jeden bid czy dwa bidy, dwadzieścia funtów sprzedane. Zegarek diesel to też przyszło od klienta, dychę mam do oddania, bo jest to połowa dla, idzie dla pana, ja pokrywam wszystkie inne koszty. A to jest ciekawostka, zaraz pokażę wam to i to. To są dwie piżamy. Piżam używanych, co jest dla mnie ciekawostką. W ostatnim czasie nie wystawiałem nigdy. Przyszedł do mnie duży worek, było dużo piżam, strasznie dużo, nie chciałem tego oddawać. Powystawialiśmy, nagle się okazuje, że używane piżamy bardzo ładnie schodzą. Dla mnie jest to bielizna, ale no okazuje się, że jest to ciekawy pomysł na sprzedaż. Także w bundlach najlepiej, po dwie, po trzy, po trzy różne sztuki. E, firma Kappa, nie jestem fanem, ale no ludzie lubią tą firmę. piętnaście funtów to chyba kosztowało mnie mniej niż dwa funty. Ok, sweter świąteczny, można powiedzieć, zimowy, New Looka. E, to chyba było z jakiegoś worka, mm, czyli mniej niż pięćdziesiąt pensów za sztukę, trzynaście funtów pełna kwota. E, te buty u mnie leżały bardzo długo. To jest firma znana w Stanach, nieznana u nas. Ktoś kupił za taką kwotę plus wysyłkę international drugie tyle. Czyli to musi być dobra firma, proszę Państwa. Szukajcie jej, aczkolwiek będzie leżała u Was wiekami. U mnie to chyba z dwa albo trzy lata leżało. Albo jeszcze inaczej. E, to przyszło do sklepu, medale e, różnego rodzaju, aczkolwiek to jest taka fajna historyjka. Przyszedł ostatnio pan i mówi, proszę mi pokazać ten medal, co tutaj u pana leży w gablocie. Dałem mu, obejrzał. To jest medal, który zginął mojemu przyjacielowi. Ja mówię, o, to bardzo ciekawe.
E, no i już tutaj czułem pismo nosem pod tytułem policja i w ogóle i kradzież. A ja mówię, chwila, chwila, ale przecież ten medal z nazwiskiem, które jest napisane na rancie, kupiłem od pana, który miał dowód z tym samym nazwiskiem i był to jego medal. Niemożliwe. No ale koleś próbował mnie tutaj e, nastraszyć, żeby prawdopodobnie wyłudzić ode mnie ten medal, ale skończyło się tam niczym. To nie ten, nie, nie akurat nie ten, ale, ale właśnie z medalami niestety w mieście pełnym byłych żołnierzy fajnie się skupuje, ale czasami się pojawiają jakieś kwasy. Medale ładnie schodzą. Tutaj było sześć bidów, bo to oryginalny medal, dwadzieścia osiem funtów, dobra cena. Mam tych medali jeszcze kilka od tego samego osobnika. No, teraz nie będzie tu widać. Nic nie będzie widać, bo to jest tak zrobione teraz. Ale mam tych medali jeszcze kilka, znaczy podobnych tego samego pana. Więc to jest, zakładam, jeszcze jakaś stówka tu leży. Czasu brak, proszę Państwa. Zegarek Adekaye z Beverly Hills. Dla mnie to jest Chińczyk. E, Tu przyjąłem ofertę chyba stówę czy dziewięć dych nawet za niego. E, Są takie bardzo blinki blinki. E, Ale jakościowo wykonanie całkiem, całkiem, muszę powiedzieć, niezłe. E, Od klienta zapłaciłem za niego mniej niż trzydzieści funtów, więc dobry zysk. Głośniczek, takie głośniki surround, to możesz w zasadzie wrzucić do pokoju i jeden taki głośnik wystarczy, żeby ładny dźwięk był. Kosztowało mnie mniej niż piętnaście funtów. Ktoś zapłacił pełną cenę. Buty wojskowe, w zasadzie to są Magnum. Dobra firma, szybko się sprzedają dosyć. Jak na buty ogólnie, trepy ciężkie, to się sprzedają bardzo ładnie buty wojskowe, muszę powiedzieć, szczególnie jeśli się robi jesień, zima. To jest ciekawostka, to jest funt, w sensie z funciaka. I ja tego miałem dużo, gdzieś wsadziłem, nie wiem gdzie <laughs> i kurczę, musiałem zakończyć aukcję. Chociaż tak patrzę teraz tutaj, to ta aukcja chyba nie jest zakończona. Aż chyba sobie nawet na żywo ją zakończę. Chociaż nie wiem, czy będę mógł. No dobra, nieważne. Buty Diesla pojechały chyba też za granicę. Ja teraz staram się, jak stałem nowe aukcje, już robić Global Shipping Program, bo niestety jak wysyłacie samemu, nawet Track and Signed Royal Mailem, paczki nie dochodzą, wracają, więc trzeba uważać. Dość duży, dość duże straty są z tego tytułu, więc no, wszyscy nie lubią teraz Anglii za Brexit, więc uważajcie. E, mechanizm zegara też to jest rzecz, którą można sprzedać. E, pamiętajcie, że wszystko zanim wyrzucicie, jak wam coś zalega, najpierw sprawdźcie, czy aby tego to się nie sprzedaje.
E, pamiętacie zegarek, który mówiłem, że to jest podróba Daniela Wellingtona? Okazało się, że nie, to nie jest podróba Wellingtona. Po prostu Daniele Wellingtony to są takie kaszaniaste zegarki. A drogie, bo chodzą powyżej stówy. Straszny sztryms. Absolutnie firma tragedia. Ja byłem pewien, że to jest podróba, a tu nie. Okazało się, że sprawdziłem i był to oryginał. E, zapłaciłem za niego piątkę. Spodnie kupiłem w takiej specjalnej firmie, która zajmuje się vintage lotami. Trzeba u nich kupić trochę kilogramów. E, mam dużo od nich rzeczy, a to chyba pierwsza, bo druga rzecz to się sprzedała od nich. I przyjąłem bid czterdzieści, ofertę czterdzieści funtów chyba. No teraz się zaczną takie ciekawsze ceny, mi się wydaje. Polo Ralph Lauren z wełny, Virgin Wool. E, poszedł za dwieście, za dwieście coś funtów, czterdzieści, trzydzieści, coś powyżej dwustu. Kosztowało mnie to z cztery dychy ta marynarka. Czasami warto zainwestować, tylko że to leżało rok czasu. Jak możesz czekać, no to co innego. E, pióro Pelikana. Ja przyjąłem ofertę na nie chyba trzysta pięćdziesiąt albo czterysta funtów. To przyszło do mnie z palety. Kupiłem kiedyś taką ekskluzywną paletę. Chciałem to dla siebie, ale stwierdziłem, no nie podpisuję kontraktów za miliony, więc pióro za parę stówek to tak nie wiem, czy, czy ten leżało troszeczkę. Ale dobry, dobra sprzedaż przed świętami. Buty Paolo Vendini. Tych Vendini, Puccini i innych jest masa firm. Włosi jadą, jadą generalnie na tym, że mają dobrą skórę, no i co dużo się dziwić, jak mogą, to robią. Jest tych firm dużo i ciężko je rozróżnić, ale z reguły jak jest coś z włoskiej skóry, jest już, ma parę lat i się nie rozpadło, to znaczy, że jest dobre. Więc patrzcie na dobre buty ze skóry włoskiej. To przyszło do mnie do sklepu, kosztowało mi mniej niż dziesięć funtów. Ktoś mi dał ofertę czterdzieści funtów, cholernie ciężkie. Wysyłka kosztowała coś z dwanaście funtów. To jest takie coś, żeby tłuszczyk sobie poruszać. Dla mnie jako fizjoterapeuty zawodu jest to idiotyczna sprawa, aczkolwiek jako wspomaganie, na pewno nie jako główna terapia odchudzająca. Zegareczek di Bacardi, Bacari, mam tych zegarków dość dużo. Wystawiłem go, pan go kupił, powiedziałem mu, że on jest bez niczego, to jest sam zegarek automatyczny, to jest limitowana wersja, one chodzą po tysiącu. I pan się pyta, dlaczego tak tanio. Ja mówię, po pierwsze, nie ma pudełka, nie ma papierów do niego, jest goły i wesoły. Aha, no dobra, mimo wszystko i tak chcę. E, później wystawiłem y, po pięćset funtów te zegarki, też jeden sprzedał. Ale na razie nikt nie zapłacił, więc troszeczkę inna gadka. To nie sprzedał się, tylko ktoś dał ofertę, za którą nie zapłacił. E, zegarek Skagen to jest taki zegarek, który można połączyć z telefonem, mimo że wygląda bardzo analogowo. Poszedł chyba za pełną cenę. To już drugi raz go sprzedałem.
To są zegarki pewnie na prezenty. Kolejny A D K J. Mm, tak jak mówię, jakościowo jest paskudny na zdjęciu, naprawdę. Ale na żywo to już całkiem inna gadka. Bardzo e, ekstrawagancko, elegancko to wygląda. Chociaż wiem, że ten zegarek tak, to jest jakaś taka firma generic, ale muszę przyznać, że, że jakościowo niezły. No nic tu ręcznego oczywiście roboty nie ma, to jest wszystko maszynówka, ale dobra maszynówka. To są buty Arta, które ja kupiłem, proszę Państwa, w Polsce chyba za dwadzieścia złotych czy za piętnaście złotych. Wziąłem za nie dziewięćdziesiąt trzy funty. Co prawda z wysyłką, ale to jest mega zysk. Buty Arta. W Polsce kosztują masakryczne pieniądze. Na targach ludzie je przywożą z Niemiec i sprzedają w Polsku, w Polsce na targu, bo w Niemczech dużo Arta jest, z tego co wiem. I poszukajcie na targu u siebie. Zestaw Barbera, też kupiony w Polsce za jakieś grosze, trzydzieści siedem funtów, ktoś dał pełną kwotę. Zapłaciłem za niego chyba dwadzieścia pięć albo trzydzieści pięć złotych za, za ten zestaw w takiej kondycji. Nic z nim nie robiłem. E, stojak na jajka. Proszę Państwa, tak, dwadzieścia pięć funtów ktoś dał bez marudzenia. E, to przyszło kiedyś na palecie, pełna kwota, dostałem na niej przeróżne oferty, już od trzydziestu do dwudziestu funtów. E, ktoś zapłacił pełną kwotę, bo przed świętami będzie trudno coś dostać. To kupiłem za trzy funty. Oryginalny Vanity Bag Gucci'ego. Mam takie dwie podobne. I ostatnia rzecz na dzisiaj. Ktoś mi dał ofertę siedemset funtów za to i przyjąłem. To jest od mojego wielkiego elektronika. Dobra, komentarzyk, opinie, co sądzicie na temat tego, tych produktów, tych filmów. To jest tak, te rzeczy powinniście sprzedawać u siebie na, na swoich kontach. Ja Wam tylko pokażę mój obrót. To jest mój obrót miesięczny. cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt dwa funty. I teraz mniej więcej tak to wygląda, nie? Więc no i znowu spadłem z stop, stop rate'a do, a, a, do standardu, ale tak wygląda wykres, prawda? Mam od zero funtów, pięćset funtów, a tu czasami nawet do tysiąca funtów strzelam, prawda? Dobra, tym miłym akcentem pozdrawiam, cześć, hej!